Zamieniłem wszystkie moby na piękne dziewczyny, które ocenię od najładniejszej do obrzydliwej. I na początku znajdźmy dziewczynę zombie. Tutaj widzę mnóstwo zombiaków pode mną, więc na pewno będzie tu też jakaś dziewczyna. Ale na razie jej nigdzie nie widzę. To jest bardzo trudne, żeby ją znaleźć. No chyba, że co to jest? To mi przypomina dziewczynę zombie. Zobaczmy, jak wygląda z przodu. Co jest? Ona ma tylko dwa zęby. Z tego powodu ta dziewczyna zasługuje na kategorię brzydka. A to dopiero była pierwsza dziewczyna, a znajdziemy wszystkie te moby dziewczyny, nawet brzydsze od tego zombiaka i najładniejsze. Takie jak na przykład dziewczyny villager. Ale teraz muszę znaleźć dziewczynę creeper. Ona powinna być w tym miejscu, tylko czemu ktoś tutaj postawił mnóstwo kotów, a koty odstraszają creepery, więc nigdy nie znajdę tej dziewczyny.
To ja postawiłem te koty, bo ja nie lubię creeperów.
W takim razie będę musiał ci zabić każdego kotka, a masz, a masz, zabijam was, żeby tylko pojawiły się creepery.
Co ty robisz? Zostaw te kotki, bo jeśli ty to zrobisz, to ja zabiję ciebie.
Luczek nie pozwala mi ich zabijać, ale ja mam lepszy pomysł. Pójdę do tej rzeki i złowię tutaj parę rybek, bo kotki to uwielbiają. I dzięki temu mogę je teraz oswoić, żeby chodziły za mną. No już! Chodźcie tutaj za mną, kotki! Muszę was schować w tym miejscu, żebyście nie odstraszały creeperów. Wsadziłem te wszystkie koty do pułapek i teraz mogę w końcu znaleźć dziewczynę creeper. Tylko jak na razie nigdzie jej nie widzę. Gdzie ona się ukryła? Chwila, Luczek ją ma!
Udało mi się, znalazłem tą dziewczynę Creeper. Ona jest taka piękna, że zabiorę ją do mojego domu. Tutaj będziesz bezpieczna, nikt cię nie znajdzie, dziewczyno.
Stój, Luczek, pokaż mi, jak ta dziewczyna creeper wygląda! Ja ją chciałem znaleźć!
Nigdy w życiu wyjdź z mojego domku, ona jest tylko dla mnie, jest taka przepiękna.
W tej chwili pokaż mi, jak ona wygląda, bo się zdenerwuję!
Nigdy w życiu, za chwilę cię zabiję i nigdy tutaj nie wejdziesz.
Ała, Luczek wyciągnął miecz, on jest zbyt silny! Ale wiem, co mogę zrobić, żeby zobaczyć tą dziewczynę! Muszę tylko wziąć jakiegoś creepera, na przykład takiego, i odstawię go gdzieś mega daleko, koło domku Luczka, na przykład w tym miejscu, i powiem mu, że jego dziewczyna uciekła! Luczek, widziałeś to? Twoja dziewczyna uciekła ci z twojego domku, jest tam daleko!
To jest niemożliwe, chociaż w sumie mogła wykopać tutaj gdzieś dziurę. Nie, ja ją chyba widzę tam w oddali, dobra, biegnę do niej.
Świetnie, o to mi chodziło! A kiedy Luczek zajął się tym normalnym creeperem, ja muszę znaleźć dziewczynę creeper, którą ukrył Luczek, tylko gdzie ona jest?
Dziewczyno, jestem już blisko ciebie, ale chwilę. Pimpek mnie oszukał, to jest zwykły chłopak Creeper. W takim razie moja dziewczyna jest w niebezpieczeństwie, muszę szybko wrócić do mojego domku.
Luczek nie mógł ukryć ją gdzieś daleko, widzę ją, ale ona jest ładna!
Co ty robisz z moją dziewczyną? Wypadź stąd, Pimpek, ty oszukałeś mnie!
Już stąd wychodzę, musiałem zobaczyć, jak ona wygląda.
Teraz Pimpek nam już nie przeszkodzi, będziemy razem na zawsze, bo bardzo cię kocham. O!
Ta dziewczyna była ładniejsza od zombiaka, ale nadal nie była piękna. Dam jej do tej kategorii. A za chwileczkę znajdziemy nawet tą najładniejszą. Teraz pora znaleźć dziewczynę wilka. I każdy z tych wilczków zaprowadza mnie do jej domu, tutaj gdzie się urodziła. Ta dziewczyna wilk musi być bardzo ładna i widzę ją tam, ale czekajcie, te wilki mnie biją. Chyba nie pozwolą mi się z nią spotkać, ale mam pomysł. Żeby ich przechytrzyć, sam muszę zostać wilkiem. A tutaj w nocy widzę jakiegoś wilkołaka. Chodź tutaj, a masz, muszę cię pokonać, żeby sam zostać wilkiem i tak. Jak go zabiłem, to mogę teraz zostać takim wilkiem. I będę udawać, że jestem przyjazny. O tak, co teraz wilczki? Chyba nie chcą mnie zaatakować. Ich jest tutaj tak dużo, ale mnie interesuje ta dziewczyna. Ona musi wyglądać mega słodko i patrzcie, bardzo mi się podoba. Ma takie czerwone oczy. I próbuje mnie zjeść! Ała, ała, zostaw mnie! Oprócz tego, że ta dziewczyna prawie by mnie zabiła, jest bardzo ładna. Dam ją w takim razie na kategorię piękna, ale nie jest jeszcze najładniejsza. Pora jednak zająć się Wardenem i jego dziewczyna musi być tutaj, czyli w starożytnym mieście. Muszę teraz podejść naprawdę blisko i zacząć hałasować, żeby dziewczyna Warden mnie usłyszała. Jesteś tutaj gdzieś? Coś tam widzę w oddali. To na pewno jest dziewczyna Warden. Poczekaj na mnie! Muszę zobaczyć, jak wyglądasz! Ona może być najpiękniejszą dziewczyną, tylko czekajcie, chyba mi zniknęła. A na dodatek obok niej pojawił się Warden. O, o, musimy być cicho, bo to jest jej chłopak. I chyba nie spodobało mu się, że chcemy znaleźć jego dziewczynę. Ale ja muszę się dowiedzieć, jak wygląda ta dziewczyna, dlatego sorry, Wardenie, ale pokonam cię, tylko chwila. Ała, on mnie zabił. Muszę być jednak bardziej ostrożny, bo ten Warden jest super silny, ale widzę tamtą dziewczynę, teraz mi nie uciekniesz. Jestem tak blisko, nie może mi uciec, tylko że ona znowu zniknęła. Chyba nie chce mi się pokazać, chociaż patrzcie na to. Czy ona zostawiła za sobą jakieś ślady? To zostawia tylko i wyłącznie Warden i to prowadzi nas do jakiejś normalnej jaskini. Nie mogła uciec zbyt daleko i mam cię. To jest dziewczyna Warden, ale ona jest wielka, tylko czemu jej twarz jest taka brzydka? Myślałem, że jej twarz będzie ładniejsza, ale zaraz, a jej chłopak tutaj przyszedł. Z daleka ta dziewczyna wyglądała o wiele lepiej. Myślałem, że będzie ładna, ale ona wygląda obrzydliwie. Więc dałem jej najniższą ocenę, a teraz Enderman. Najwięcej znajdę ich tutaj w Endzie, tylko dlaczego nie widzę żadnego Endermana? To jest Podejrzane, gdzie one mogły się ukryć, ale co to jest za budowla? Przypomina mi to jakieś więzienie i miałem rację, w środku są endermany. Ktoś musiał je uwięzić i dlatego nie ma ich nigdzie indziej w endzie. Ale może uda mi się zobaczyć, czy nie ma tutaj przypadkiem jakiejś dziewczyny. Nawet zniszczyłem kraty, żeby mieć pewność, że nie przeoczyłem tutaj dziewczyny endermana, ale nigdzie jej nie widzę. Za to zauważyłem Luczka. Co on robi w endzie? Muszę się ukryć, żeby nie zobaczył, że włamałem się do klatki endermanów.
Potrzebuję kolejnej dziewczyny Endermanów, ale chwilę, tutaj w tej klatce ich w ogóle nie ma. No trudno, w takim razie wrócę do mojego domku, tam też czeka na mnie dziewczyna Enderman.
Luczek powiedział o jakiejś dziewczynie endermanów, to on ich wszystkich zamknął. No nie, muszę go śledzić. I doprowadził mnie on do jego domku, ale czemu tutaj jest tyle zabezpieczeń? I co ty zrobiłeś z dziewczyną Enderman?
Spodziewałem się, że tutaj przyjdziesz, dlatego zrobiłem takie zabezpieczenia i tak jak dziewczyny Creeper Enderman już nie zobaczysz, bo ona jest schowana w moim domku, jest taka piękna.
Widzę tą dziewczynę Enderman, ale Luczek zamknął drzwi. O nie, tutaj jest lawa, ale ja zrobię wszystko, żeby ją zobaczyć. Teraz muszę rozwalić te pajęczyny szybko, zanim Luczek ją zabierze w bezpieczniejsze miejsce. A teraz mogę kucnąć i przejść przez te lasery. Nawet tutaj są jakieś pułapki z T N T, ale ja nie jestem taki głupi, żeby na nie wejść. A Luczek co on tutaj robi?
Dziewczyno, jesteś taka piękna, czy mogę być z tobą? Oto kwiatek dla ciebie.
Co ty robisz, Luczek? A masz, a masz, uderzam cię!
<laughs>
Ty musisz zginąć, a to jest ta dziewczyna Enderman. Ona jest naprawdę ładna i mega długa. Dlatego dam ją dość wysoko w tej tabeli. Może nie jest najpiękniejsza, ale jest bardzo piękna. A teraz pora zobaczyć dziewczynę slime. Szlamy zazwyczaj są na bagnach, tylko na razie żadnego tutaj nie widzę. No chyba, że ten, ale on jest ogromny i nad nim jest jakaś dziewczyna. Ale ten szlam ją wciąga i ona zostanie zjedzona! Muszę znaleźć sposób, żeby dostać się do środka tego szlamu, ale nie mam pojęcia, jak to zrobić. No chyba, że co to są za żaby? Ich jest tu strasznie dużo i to wygląda, jakby na środku była dziewczyna żaba. Proszę, pokażcie mi, jak ona wygląda, ale to jest śmieszne. Ale ja dalej nie mam pojęcia, jak mogę pokonać tego szlama. Czy ty wiesz, co mogę zrobić, żeby wejść do jego środka? Patrzcie, co ona ma w ręce. Czy to jest jakaś mikstura? A, ona we mnie ją rzuca, ale dzięki temu mogę teraz mega wysoko skakać. Dziękuję ci, żabo dziewczyno, na pewno o tobie nie zapomnę. Teraz bez problemu wejdę do środka tego szlamu i na pewno muszę uratować tą dziewczynę. Wow, udało mi się wejść do środka i jest tutaj ta dziewczyna, ale szczerze, czy ona wygląda jakoś ładnie? Ja tak naprawdę troszeczkę boję się jej uśmiechu. Te dziewczyny nie były aż takie złe, ale czy one były najpiękniejsze? Tą żabkę dam na kategorię ładną. Jednak ten szlam niezbyt mi się podoba, ląduje koło zombiaka. Ale w końcu muszę zobaczyć, jak wygląda dziewczyna villager. Dlatego poszedłem do wioski, bo tutaj jest najwięcej wieśniaków, ale nie widzę tutaj nigdzie tej dziewczyny. Gdzie ona się ukryła?
<laughs> Ty jesteś taki biedny, ona w ogóle do ciebie nie przyjdzie. Musisz mieć mnóstwo emeraldów, żeby ona się z tobie spodobała. A ty jesteś biednym psem.
Naprawdę w moim ekwipunku mam tylko dwa węgla, to za mało! Ale w domkach wieśniaków przecież są emeraldy! Muszę tego nazbierać jak najwięcej z każdego domku i może wtedy ta dziewczyna się pojawi. Mam już osiem emeraldów, czy to jest wystarczająco?
To jest bardzo mało, musisz mieć ich przynajmniej sześćdziesiąt cztery, ty jesteś biedakiem.
Tylko skąd ja wezmę więcej tych emeraldów? Nie mam już nigdzie ich w wiosce, ale chwila, co tutaj robi Luczek?
A, pomocy, te głupie golemy mnie atakują, one są za silne!
Faktycznie Luczek ma problem, ale sekunda, ten golem jest normalny, a ten obok przecież tak golemy nie wyglądają!
Pomóż mi, tutaj jest też dziewczyna golem, która chce mnie zabić!
O nie, dobra, w takim razie pokonuję cię, golemie, chodź tutaj i zaraz tutaj też jest ta dziewczyna, ale ona jest ładna!
O. Tak, tylko jest bardzo silna, wiesz co, dobra, musimy ją pokonać, szybko, pomóż mi!
A masz, a masz, dobra, rozwaliliśmy ją.
Uuu.
Tylko ja dalej nie wiem, skąd wziąć emeraldy!
Ja ci pomogę za tą pomoc, wezmę sobie stąd i proszę, trzymaj, ja już nigdy nie wracam do tej głupiej wioski.
Luczek dał mi ponad sześćdziesiąt cztery emeraldy. Teraz ta dziewczyna villager powinna się pokazać. Zobaczcie na to! Ona jest naprawdę ładna, tylko ma zakrytą twarz. I chwileczkę, czemu jej lama też jest również dziewczyną? Myślałem, że tylko villager może nim zostać.
Bo na tym świecie możesz znaleźć jeszcze ładniejsze dziewczyny ode mnie, tylko musisz ich poszukać.
Serio, jest ich więcej! Muszę znaleźć je wszystkie! Spotkałem w tej wiosce aż trzy dziewczyny. Najpierw tą dziewczynę golem, która tak naprawdę nie była jakaś ładna. Dam ją do kategorii brzydka. Ta dziewczyna wieśniak natomiast była bardzo ładna, ale wydaje mi się, że znajdę jeszcze piękniejsze dziewczyny. A ta lama też nie była jakaś zła, dam ją tutaj. A skoro jest tutaj więcej dziewczyn, to może znajdę jakąś przy oceanie i czy mi się wydaje? Tam jest dziewczyna żółw. Ej, dziewczyno! Pokaż mi się, jak wyglądasz, bo muszę zobaczyć twoją e, twarz, ale czekajcie, czemu ona została tylko skorupą? Chyba się mnie przestraszyła i nie chce teraz się pokazać. Proszę, pokaż się, tylko że inne żółwie jakoś się mnie nie boją. Tylko ona jest taka przestraszona, ale w sumie ja wiem, co lubią żółwie. One przecież zjadają takie glony. Ja w takim razie nazbieram tego jak najwięcej i dam jej to w prezencie, żeby tylko się pokazała. Żółwiku, patrz, co dla ciebie mam, twoje ulubione jedzonko. Jestem pewien, że będzie ci smakować i patrzcie na to, tak, to jest dziewczyna żółwik, ale ona jest słodziutka i spodobało jej się to chyba. Ale jestem pewien, że gdzieś tutaj jest więcej dziewczyn, tylko muszę je poszukać w oceanie. Na razie dziewczyny tutaj nie widzę, ale za to co Luczek robi pośrodku oceanu?
Muszę złowić jakąś dziewczynę rybę, na pewno tutaj musi jakaś być. I zaraz widzę ją, ona jest tutaj pod wodą, już ją biorę. Mam cię, teraz jesteś moja dziewczyna rybo.
Luczek złapał dziewczynę rybę, a to jest chyba aksolot. I ja muszę zobaczyć jej twarz, ale Luczek mi na to nie pozwoli, więc teraz go zepchnę.
Nie, co ty zrobiłeś, moja dziewczyna?
Teraz mam chwilę, żeby zobaczyć, jak ona wygląda, co to jest za twarz. Ale Luczek nie może jej Trzymać, dlatego wezmę ją do ręki i wyrzucę. Szybko uciekaj stąd jak najdalej od mojego kolegi.
Co ty zrobiłeś? Wziąłeś moją dziewczynę, ty jesteś najgorszy!
Nie, muszę stąd uciec, sorry, Luczek! Te wodne dziewczyny nie były takie złe. Ten żółwik dosyć mi się podobał, dam ją do kategorii ładnej, ale ten aksolot miał taką dziwną twarz i ląduje do kategorii brzydka. Ale nie sprawdziłem jeszcze żadnej dziewczyny w Netherze. Dlatego wejdę tutaj, ale mamy problem, bo te wszystkie świnki chcą mnie dopaść. Nie mam złotej rzeczy w ekwipunku, proszę zostawcie mnie. To się może naprawdę źle skończyć, ale widzę tu chyba dziewczynę. Pokażcie mi w tej chwili, jak ona wygląda, ale słodziutka dziewczyna. Tylko że ona też chce mnie pokonać, bo nie mam ze sobą złota.
Ty zajmuj się tymi słabymi dziewczynami, a ja w takim razie zbuduję jedną z najlepszych, bo ona mi się naprawdę będzie mocno podobać!
Luczek, ale to jest Wither, to nie jest żadna dziewczyna.
O!
Co ty właśnie zrobiłeś?
O!
Przecież my zginiemy.
Masz rację, to w ogóle nie jest dziewczyna! Aj, mnie to zabiło!
O nie, a ten Wither cały czas tutaj jest. Tylko czemu on mnie nie atakuje? On zaraz zabije mnie. O nie, zostaw mnie, proszę cię, on do mnie podchodzi. Jeżeli nic nie zrobię, to zginę. Ale mam w moim ekwipunku taką różyczkę. Proszę, to dla ciebie, Witherze. Tylko mnie nie zabijaj. Dobra, i chwila, chyba mu się to spodobało. Zaraz! Ten Wither faktycznie zamienił się w dziewczynę. Nawet ma trzy Witherowe głowy, ale skoro nie chce mnie zabić, to chyba nie jest taka zła. Te dziewczyny robią się coraz piękniejsze. Obydwie podobają mi się na maksa, więc dam je tutaj najwyżej. Jednak teraz muszę znaleźć najładniejszą dziewczynę, czyli dziewczynę smoka, która na pewno będzie w tym endzie, tylko że ona jest schowana w jajku. A żeby ją wykluć, muszę dookoła dać trawę i położyć jej ulubione kwiatki, bo przecież ten smok to dziewczyna, na pewno jej się to spodoba i o, te jajko teraz zaczyna się wykluwać! I z tego jajka powstała dziewczyna smok. Pokaż mi się, jaka ty jesteś piękna, ma nawet takie skrzydełka jak ten smok i ogonek. To jest najładniejsza dziewczyna, jaką widziałem, dlatego postawię ją tutaj na samej górze, jako najpiękniejsza dziewczyna na całym świecie. Chcę z nią być na zawsze!